Już idę, już idę, czekajcie, nie odchodźcie od mikrofonów. O! Dzień dobry. Leśny Dziadek będzie opowiadał o nabojach, tylko zobaczymy, czy dobrze taczkę ustawiłem. A, trochę za daleko. Okej. Yy, moi drodzy, wysiadł mi mikrofon, bo jest zimno, więc będę mówił do kamery, będzie głos dochodził z oddali. Dzisiaj historia o nabojach. Bo jak wiecie, ja te wszystkie koncesje, pozwolenia to mam tylko po to, żeby kolekcjonować amunicję. A o pozwoleniu za chwilę powiem. Dzisiaj będę wam opowiadał o nabojach bocznego zapłonu, o dziesięciu tysiącach sztuk amunicji, którą właśnie trafiłem. Ech, kilka słów dla osób, które słuchają mnie po raz pierwszy. Po pierwsze, Leśny Dziadek ma koncesję i sklep z bronią. Po drugie, ja tą broń i tą amunicję sprzedaję wam, posiadaczom pozwolenia. Po trzecie, zrobienie kolekcjonerskiego pozwolenia na broń jest najprostszą sprawą na świecie. Uwierzcie mi. A jak mi nie wierzycie, to pobierzcie P D F a, który jest w pierwszym komentarzu podpięty oraz jest również w opisie filmu. To jest taki bezpłatny P D F, gdzie jest wszystko o pozwoleniu na broń. Ta broń jest dla każdego. Okej, ale do rzeczy. E, lata, późne lata siedemdziesiąte. Moje pierwsze wspomnienie z dzieciństwa związane z bronią, amunicją. Musimy otworzyć. Kto z was jeszcze pamięta? Kto jest tego peselu co ja? Amunicja bocznego zapłonu w tych pięknych pudełeczkach, gdzie mamy takie kartonikowe szufladki. Widzicie? Z tego bym się zaryzykował strzelić. Ale z tego już można z broni powtarzalnej z K B K S-u z Radomki strzelać. I takie kartonikowe przegrody i moje pierwsze wspomnienie, Ząbkowice Śląskie. Jedziemy gazikiem, nie, nie ułazem, jedziemy gazikiem na strzelnicę, gdzie żołnierze służby zasadniczej strzelają z Kałasznikowa, a kadra się nudzi i bawi. I mamy K B K S Radomkę, ja mam może trzy latka. Pamiętam, jak jeden z sierżantów powiesił butelkę na drzewie i potem strzelaliśmy do tej butelki. I ja pamiętam jak dziś, jak wyciągałem sobie te naboje z kartonika I repetowałem Radomkę. Okej. To jest wersja pierwsza. Yy, te naboje będą dostępne na stronie dla kolekcjonerów siódmego marca siedemdziesiątego czwartego roku. Ja się urodziłem dwudziestego pierwszego marca. Ja się urodziłem w maju tegoż roku, a trzy lata później z tych naboi strzelałem. Ale <clears throat> to są lata siedemdziesiąte. Idziemy dalej, bo to jeszcze nie jest clue dzisiejszego programu. Aha, wytrzymajcie do końca, bo na samym końcu tego filmu zobaczycie coś, czego jeszcze żeście na żywo u Leśnego nie widzieli. Brudnym paluchem. Okej. Następnie przychodzą lata osiemdziesiąte. Te naboje wielu z was zapewne kojarzy. Naboje typu sport. Oczywiście wszystko w języku angielskim oraz polskim. Naboje boczne go zapłonu długie. Exported by Universal. To S B C mieli taką fajną spółkę jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, ten Universal. Kto się zasłużył, ten tam służył. Kojarzycie z lekcji P O przysposobienia obronnego? Świętej pamięci Alojzy Sroga, lata wczesne dziewięćdziesiąte. Z tych naboi strzelaliśmy na strychu liceum w Ząbkowicach Śląskich. Strzelanie się skończyło, jak przestrzeliliśmy tymczasowy kulochwyt wykonany z podkładów kolejowych, potem drzwi, a potem y, pocisk utkwił w ścianie. Ale do czego ja dążę? A, jeszcze po drodze mamy Lapuę. Poczekajcie. Zostawmy sobie to. Sporty, zwykłe sporty idą w odstawkę. A kto był resortowym dzieckiem, kto się szykował do Spartakiady, kto w jakimś W K S-ie y, odsłużył służbę wojskową strzelając precyzyjnie, ten miał szansę otrzymać na ćwiczenia amunicję dwadzieścia dwa L R Lapua, Made in Finland. Od razu mówię, nie byłem resortowym dzieckiem, no chyba że za resortowe dziecko uznacie brzdąca, którego tato jest sierżantem, po czym chorążym sztabowym, który nigdy nie wstąpił do nieboszczki P Z P R-ki. Ja takich nigdy nie widziałem. Jak się komuna kończyła, to ja biegałem w krótkich majteczkach. To tak dla tych, którzy mówią dziadek ty S B ku. Nie załapałem się, sorry. Trochę szkoda, bo dzisiaj byłbym, miałbym spółkę giełdową. Więc piękna Lapua dla wybrańców. Nie otwieram, chyba że się da z tej strony, ale nie chciałbym zniszczyć. Nie, wybaczcie, bo to jest takie niezamknięte pudełko z moich zbiorów. Do czego ja dążę? <clears throat> Tytułowe dziesięć tysięcy nabojów. Proszę bardzo.
Ech, pięć i sześć milimetra, nabój Sport Extra siedemdziesiąt pięć, dziesięć tysięcy sztuk. O Jezu, bo poniszczę te... A, lapuła mi wpadła. Czekaj ta, czekaj ta. Tego nie było w scenariuszu. Znaczy w ogóle nie było scenariusza, ja to dzisiaj tak na spontanie kręcę. Dobra. Trudno, odstawimy w śnieg. Albo tu, bo w śnieg szkoda. Mroczny obiekt pożądania. dziesięć tysięcy sztuk. Była amunicja, o której krążyły legendy. Ja tego nie wymyśliłem. To jest krawat zetempowca, zeżarty przez myszy. A po co takie krawaty dawali? W fabryce. Uwaga! Naboje bocznego zapłonu długie, ale nie sport. Sport siedemdziesiąt pięć. Czym to się różni? W zasadzie wydawałoby się, że kolorem pudełeczka. Chodźcie tu naboje. Produkowane w tych samych latach co te, ale burdel. I mamy taką różnicę. Sport i Sport siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy jestem w osi kamery. Tu wszystko to samo. Tu wszystko to samo. Ten sam uniwersal. Ale oprócz tego, że ta amunicja ma taką ekskluzywną, błyszczącą, srebrną, czyli niklowaną łuskę, to zobaczcie sobie różnicę, jak się uda w osi kamery. Zobaczcie sobie różnicę w pocisku. Czekaj, pójdę po drugiej stronie i zobaczę, czy to... O, teraz widzę. Zbliżamy. No, wyostrz. Patrzajcie. O. Teraz widać. Teraz chyba widać. Pocisk jest taki smukły, dłuższy, ma większy ładunek prochowy. <clears throat> I świętej pamięci pan Alojzy, który strzelał z nami w moim liceum, zwykłych naboi używał, wiecie do czego? Do Radomki, do K B K S-u. A tych, których miał bardzo mało, on nam mówił, ile to go kosztowało, żeby to kupić i w ogóle, żebyśmy docenili, używał tylko do Margolina. To jest amunicja, która jest pierwowzorem, a może inaczej, może jest jakimś naśladownictwem czasów komuny, amunicji H V, tej takiej szybkiej, mocnej. To jest amunicja, którą, yy, która była o wiele droższa. Ja już teraz nie pamiętam, ale pan Alojzy mówił mi, ile kosztuje taka, a ile kosztuje Sport siedemdziesiąt pięć. Taka, yy, Rosjanie by to nazywali Cielewia. I rzeczywiście powiem wam, że na sto metrów strzelając z radomki, ustawiasz radomkę na sto metrów przy sporcie, a przy sporcie siedemdziesiąt pięć ustawiasz na sto metrów celownik siedemdziesiąt pięć, żeby trafić. Jeżeli strzelam z Margolina z tak zwanym moderatorem dźwięku, to zwykły sport przechodzi z takim plum, natomiast Sport siedemdziesiąt pięć robi trzask. Przekroczona bariera dźwięku. O wiele, wiele szybsza. Ten prezent, czyli tą skrzynkę naboi, otrzymałem, to nie będzie na sprzedaż. Sport siedemdziesiąt pięć jest mój, wybaczcie. Otrzymałem dzięki mojemu serdecznemu kumplowi, Walkowi ze sklepu z bronią w Kłodzku. W ogóle Kotlina. Nie wszyscy z was wiedzą. W Kłodzku, tuż przy rynku, jest sklep z bronią prowadzący, prowadzony przez zajebistego gościa, który ma własną strzelnicę w Krosnowicach. To tak dla naszych lokalsów. I jeżeli dziadek handluje starym złomem i wywozi go na, całym Pol- na całą Polskę, to Walek handluje współczesną bronią, bardzo fajnymi rzeczami, także zapraszam was do jego sklepu. I Walenty powiedział klientowi, od którego odkupował broń: proszę pana, ja tą broń odkupię, ale musi pan też sprzedać amunicję najpierw. Jakiś tam margolinek stary. No i niestety, albo stety dla mnie, tenże pan przyjechał do Barda i mówił: proszę pana, bo ja za chwilę będę sprzedawał w Kłodzku broń panu Walentemu, ale ja muszę się pozbyć tej amunicji. A Walek, znając y, moje ześwirowanie na punkcie starych naboi, wiedział, gdzie wysłać klienta. Wiecie, co będzie do wzięcia? Na pewno jakieś osiem tysięcy amunicji kolekcjonerskiej po dwadzieścia groszy. Kupujcie sobie po pięćset. Yy, kupujcie, kupujcie. To tak jak mówiłem, yy, każdy z was może zrobić pozwolenie na broń. A teraz to, co obiecałem na początku. Dla wytrwałych, którzy wytrzymali do końca tego filmu. Idę sobie teraz po coś. Jak to mówią, tadam! O! Mroczny obiekt pożądania. Co to jest, wszyscy wiedzą i chyba nawet w tytule filmu zawarłem. Jest! Mam dwa. Jeden się był już sprzedał, jeden jest do wzięcia. Obiecuję wam, że nakręcę o nim film. Chińska replika? Oho. Chińska replika. Nie ma takiej amunicji. Kamero, wyostrze. Chińska replika, nie ma takiej amunicji. dziewięć na trzydzieści dziewięć.
Kojarzycie kanał Marcina Strzyżewskiego? No, to my z Marcinem nakręcimy o Wintorezie filmik. A jak się zniecierpliwię, to nakręcę najpierw ja, a potem Marcina zaproszę, żeby on też. Yy, zaprosiłem też es em esowo irytującego Kuba do twojej dyspozycji. Wywalimy se po dziesięć sztuk naboi. Wpadaj, niech każdy z nas nakręci ten film. Bo co ja chciałem wam powiedzieć, no jak ja te łuski będę sprzedawał na Allegro po sześćdziesiąt złotych, to na pewno mi pokryje koszt wystrzelonej amunicji. Mam trzy. Dwa są na handel, jeden się sprzedał, drugi jest, a trzeci będzie mój. Zupełnie nie wiem po co, ale będzie. No, warto było poczekać do końca, mam nadzieję, że tak. Okej. No to ci z was, którzy jeszcze nie mają pozwolenia, a ciągle się nie mogą zdecydować, bo jeszcze trochę, jeszcze trochę, ja wam coś powiem. Zróbcie teraz klik w ten link. Wunderwaffe przez dwa f kropka pozwolenia slash jeszcze raz wunderwaffe kropka p l slash pozwolenia i poczytajcie, bo ta broń, moi drodzy, jest dla was. Dla posiadaczy kolekcjonerskiego pozwolenia na broń, któregoż to kolekcjonerskiego pozwolenia zrobienie jest prostsze niż zrobienie prawa jazdy. Wiecie, co mam w komplecie do niego? Lunetę na, zakładaną na taką jaskółkę. Bardzo dziękuję. Obeszło się bez montażysty. Mam nadzieję, że film się nagrał. Za chwilę go wrzucam, jeszcze ciepły. Jest sobotnie popołudnie. Za chwilę będziemy się widzieć na ekranie. Do następnego filmu. Zasubskrybować kanał, bo takich cudeniek to ja będę miał jeszcze wiele różnych. Szkoda by było, żebyście sobie nie pooglądali. Spokojnego weekendu życzy Leśny Dziadek. Pa, pa.